Z tej strony JassGos. Witam Was w kolejnym odcinku. Nazwijmy to mini maratonu z Dying Lighta. Robimy taki sobie maraton tygodniowy, żeby dogonić Majuubiego. Jak widzicie, no kurde, dużo jest tu tych zombiaków. A przede wszystkim ten, że nie padła ta, co się pali. Ej, ona w sumie ich powinna podpalać, a patrzcie, jaka chora. No nareszcie dostałem expo za nią. Dobra, lecimy. Teraz już bardziej się skupiamy tylko i wyłącznie na... Musiałem, przepraszam, to tak pięknie wyglądało. Przecież miałem mu coś złamać. No. Gonimy teraz Majuubiego. Będziemy się bardziej w takie zadymy iść. Dobra, odpocznijmy. Ze względu na to, że musimy jeszcze trochę go w sile pomontować. Ty mi nawet chyba nawet byś nie ugryzła. Ja się teraz skupię na tamtej grupie, a tu mi to akurat te zombiaki poznikają. A skąd ja wiedziałem, że on ożyje? Nie wiem dlaczego, ale tego się spodziewałem. O, to tak nie miało wyglądać. Dobra, i tutaj. Dobra, broń się popsuła. Trzymam R, żeby... Co się tu stało? Aha, kolejny stąd wyskoczył. Dobra. Co tu mamy ciekawego? To tylko tak, do czystej ciekawości. Sprawdzamy. No i tak jak właśnie mówiłem, to poznikały nam. Oha! Co ty tu robisz? Wywalaj. Czyli, dobra, czyli jednak musimy je plądrować zaraz. No, fajnie wiedzieć. Czyli z tego... Jeszcze żyjesz? Aha, i teraz tu jest ten duży. No chyba was coś... Że tego dużego nie zabiję. O Boże, gwiazdkami. Nie wiem, ile on ma też życia. Dobra, tu są kolejne zombiaki. Dobra. Uciekaj, Crane. Właśnie wiedziałem, że gdzieś już tu na plecach jest. Dobra, wchodzimy do góry. Myślę, żeby go z góry... Poczekajcie w sumie, właśnie. My mamy poziom umiejętności jako zrobiony. Wiatrak. Uderzenie przeciwnika stojąc dookoła ciebie za pomocą niszczycielskiego ataku. W tym celu przytrzymaj i puść lewy przycisk myszy.
Aha, ten przycisk wymaga oburęczną tą koncentrację. Kurde, nie wiem, szczerze mówiąc, w co bym miał iść. Z drugiej strony ten. Co tutaj właśnie mnie rozwinąć? Broń, rzuć bronią, ale to akurat mi się wydaje, że jest bez sensu akurat. Co my tu możemy? Chyba ta koncentracja, wydaje mi się, będzie najlepsza. Padnij w końcu, co? O, dobra. Wow, musimy uciekać. O. Ile on jeszcze przyjmie tych? Jakbym go tu... No patrzcie, i on jest nieśmiertelny, ja już gwiazdek nie mam. A teraz jeszcze to minąłem. A odpocznijmy trochę. Ej, on już jest tak zmasakrowany. Dobra, uciekajmy tutaj. Nie no, ja go chcę pokonać, nie? Mnie to akurat nie interesuje. Ale ja go na pewno dzisiaj pokonam. O nie, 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 Crane, uciekaj. Dobra. Dobra. Nie! Dobra. A kolegę zabił. Dobra. Aha, bo my nie mamy tego przecież. Nie, nie zabił. Te zombiaki tutaj mi nie pomagają akurat. Ciekawe... Nie! O kurde. Dobra, wstawię, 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 Crane. Dobra, jesteśmy w stanie go tu wepchnąć na to. Co się dzieje? Zmyła? Nie, naprawdę? Dlaczego on się od tego odsunął? Ej, on jest nieśmiertelny gościu, nie? Naprawdę, gość jest mega nieśmiertelny. O, udało się w końcu. Wywala już też stąd.
Co ja się musiałem namęczyć, ja nie mogę. Gdzie jest ta jego broń? Ten się nabił tutaj, biedny. Ja nie mogę, ile broni się mi zużyło. No i to jest tak właśnie bez sensu. Na zasadzie... Wytrych. Co ja chciałem powiedzieć, bo zgubiłem się. Kurde, słyszę gdzieś ten... Jak tu trzaskają gdzieś. Ta noc to mnie normalnie naprawdę zadziwia, że ona jeszcze nie... A tu wychodzisz spod auta, no to mów, że idziesz. Bym cię lepiej przyjął. Dobra. Tu jest nasza jakaś koleżanka, która myślę, że padnie. O właśnie. Czekajcie, bo tu jest karnister. Żebym nie zrobił czasem boom. Tak się czasami też da w tej grze. Znaczy myśmy tu wszystkich sprawdzili? Tak. Tylko nie chcę teraz w tym odcinku dużo zwiedzać. Gdzie? A stąd! Dobra, co tu masz ciekawego? Co tu chowałaś? Gwoździe. Jest coś jeszcze? Nic. Przeglądamy. I co? Lecimy dalej. Bo moim zdaniem nie ma co teraz zwlekać. No tak jak mówiłem, chcę. Prawdę? Chcesz mnie jakoś zaskoczyć, że pod tego auta wychodzisz? Ale ja wiem, co tu mogę zrobić. Tak. To będzie akurat spoko. No, chodź. Hehehe. Czekajcie. Tu mnie to ciekawiło. Tu chodź, do mnie. Rozbawiamy ich trochę do tego. W sumie może tego dużego też bym mógł tu zbawić, jakbym wiedział. To w ogóle też jest dla mnie śmieszne, że można przeszukiwać te. W sumie zapomniałem o tym, że to właśnie się da przeszukiwać jako te budki telefoniczne. Tu pewnie wyskoczy zombie. Tak? Przebiegnijmy tutaj. Zobaczmy, co tu jest ciekawego w ogóle, bo z tej strony chyba jeszcze nie byliśmy. Co my tu w ogóle mamy? Mapka. To jest miejsce, gdzie już gdzieś my byliśmy kiedyś. Mhm.
Dobra. W sumie biegamy tymi samymi ścieżkami. Ja się staram jakoś mega dużo... Ten ma jakiś przedmiot. Mega dużo jakoś nie odkrywać jakieś tam mapy. Dobra, brak miejsca. I już słyszę, że znów ktoś idzie. Nie, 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 nie. Tak, i zdemontuj. To sobie weźmiemy. Tu sobie też to włączymy. No to akurat będzie spoko. Patrzcie, ile to jest. No ja już słyszałem, że gdzieś tam coś się stało. Dobrze, że to tylko te... Oj, w głupi sposób to chciałem załatwić. Jak możemy, to będziemy w sumie w taki sposób też ich jakoś karać, żeby zdobywać. Aha, broń się zniszczyła. To niedobrze. Ja też zrobię zamach na ciebie. Jeszcze żyjesz? Lubię, jak jest ten moment taki zwolnienia. Pięknie to się... Jako mi się to ogląda spoko. Tak sobie biegnę i po prostu ich se dziabam. Tego jeszcze? A nie był, dobra. Byłeś już w moim odcinku, wywalaj stąd, ty też już byłaś. Mówię, wywalaj. Oj ty. Masz za karę. I ciebie też wywalimy. I dobijemy. Co ty? Skąd ty wyszedłeś? Wytłumacz się. Aha, tu jest jeszcze gromadka, patrzcie. Oczyścimy to. Bo moim zdaniem będzie ok. Ok, my zmęczyliśmy się na autobus, żeby sobie odpocząć sekundkę. Wow, tu ich jest mega dużo. Ja się tego nie spodziewałem, że ich jest tak mega dużo tutaj. Ale to spoko, ze względu na to, że będzie lepszy odcinek. On nabił się. O ty! Skąd on tam się znalazł? Pozbieramy teraz troszeczkę. Jak widzicie, gra nam ułatwia tak jakby zbieranie, że teraz tylko biegniemy i podnosimy przedmioty po prostu z nich. I to jest właśnie mega spoko. Czekajcie, można tu otworzyć? Ok, można. Chemia chyba tu jest? Tak jest. Może się też uda coś zrobić, o czym ja na przykład nie wiem, że się da.
I wiecie, może coś się uda nam mi ogarnąć jeszcze dodatkowo. Znaku nie chcę. O. Dobra, jakoś mega łatwo. O, młotek, papieroski. Ej, amunicja, przepraszam. A łatwiej nam gra, jak ułatwia nam to, że... Czekajcie, bo tu coś gdzieś słyszałem. To, że ułatwia nam, że te zombie znikają, to jest naprawdę mega spoko. Ze względu na to, że nie trzeba potem jako przeszukiwać ich, także to jest dodatkowe, nie wiem, sekunda, dwie zaoszczędzonego czasu. Ja bym się w nich tu tak mega chciał wryć. Na zasadzie, że po prostu wbiegnę w nich i teraz robię ciach. Dobra, ucieknijmy, bo tam ucieczka też coś chyba daje expa. Jak się popatrzyła na mnie. Takim okiem, że dlaczego akurat ona musi zginąć. No i to jest spoko moim zdaniem. O, dobra. Mega tam mi się wydaje, że po tym... O ty cholero. Gdzie tu wyskakujesz? Dogonimy Majuubiego. Wracając do mojego toku myślenia. Jest tu jakaś skrzynka? Nie ma. O, no to co? Ostatnie chyba. Na już. Tak? Nie wiem, co tu mogę, na co mogę tutaj liczyć. Albo na co nie mogę. Nie ukrywam, że się cykam biegając w takie zakamarki. Tak, tu jest torba jakaś. To jest, nie wiem, czy to nie jest też ta część, gdzie jest no, czekajcie. Brak miejsca. Torba. Dungeony, o to chodziło. Że to jest część z dungeonów, bo tak też może być. Czekajcie, mogę sobie wyrobić broń. To sobie już ją zawczasu wyrobię. Ekwipunek. Za tą zwykłą rurkę sobie ją dam. A rurkę zdemontujemy. Młoteczek damy sobie tutaj. Dobra. Zrobimy sobie troszeczkę miejsca. Tam jest torba. A czy tu coś jeszcze? Tu coś jest. Dobra. Nie, dlaczego? Jakoś się tak mega cykam tutaj chodzić. Ale boję się, że naprawdę mi coś gdzieś wyskoczy. Dodatkowo.
O kurde. Ciekawe. O, okej. Czyli tutaj. Okej. Ej, no jestem ten. Patrzcie. No tutaj. Dobra. A tutaj miało być. I co mnie tu czeka? O, dobra. Myślałem, że będzie coś gorszego. Temu się tu cykałem wejść. O, znowu zombie. Czy tu na autach nic nie ma? Nie ma. Dobra, nie ma tak się minąć. Dobra, ciebie przeszukamy. Zbieramy. Ej, ale tu patrzcie, znowu jest pełno zombie. A nie ma tych materiałów, co ich tu pozabijałem. O mamo. Ale lipa. A miała mi niby gra ułatwić jakoś. Wow, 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 wow. Tam się znowu pokazał. Dobra, wiecie co, nie będziemy kiblować w jednym miejscu. Nie będę ich już przeszukiwał. W nosie ich mam za przeproszeniem. Co tu jest ciekawego? Tu można wejść w ogóle. Po tym. O, ja tu wchodzę, a ty schodzisz. No weź się, człowieku, ogarnij. Czy tam zombie? Spadł? Zabił się? No muszę. Musiałem, przepraszam. Potwieramy sobie troszeczkę skrzynek. Nie wiem, czy to coś nam daje. Lepsze gwiazdki. Wiem, że tu są jakieś potwory. Pokazuję. Sprinterka. O kurde. Ale się wystraszyłem, nie? Dobra, ja się tu nie czuję akurat bezpiecznie. Tylko i wyłącznie przez to, że przez cień widziałem. No spadnij. Uuu.
Dwie? Naprawdę? Serio? Jeszcze ktoś? Ale się mega wystraszyłem, nie? Ten aż głowę zgubił na moim punkcie. Dobra, wiecie co? Lecimy dalej po prostu. Tu są kolejne jakieś zombiaki. Tu jest nasza strefa bezpieczna w ogóle, patrzcie. Ja nie wiedziałem nawet. O. To nie jest czasem ten tunel, gdzie się idzie do... Jak on się nazywał? Gazi? Czy jakoś tak? No tak, bo to jest niby kebab, a tu wiem, że... A tu @majuubi mówi, że jest jakiś kebab czy coś. Dobra, już sobie to przypominam w miarę, te miejscówki. Ja wiem, że opuszczam bezpieczną strefę, bo ja chcę troszeczkę jeszcze prawdę pozwiedzać. Biegniemy w tą stronę. Chyba biegniemy przez dachy, żeby trochę tego expa jednak nabijać. Może coś się tu gdzieś trafi jeszcze fajnego. Ojej. Dobra, tu wejdź i tutaj. Jest tu coś? No tu są ten. Ja wiem, co tu jest. To jest posążek, akurat posążek sobie wezmę. Dobra. Ile mamy? 20 minut odcinka. No takie typowe. Co ty robisz? No nie, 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 nie. Ja uciekam, ja spadam stąd. Ja już z tym nie chcę walczyć. Wywalone w niego mam. Mimo że wiem, że daje dużo expa, ale akurat on mnie tu nie interesuje. I tu jest w ogóle jakaś strefa. Czy to nie jest ta strefa, gdzie tu jest ten Tolga z tym? Bodajże. Dobra. Powalczę z nimi. Chyba że jeszcze na samym końcu. O, poczekaj ta. Gdzie tu mogę wejść? Tak, tam jest ta bezpieczna strefa, tak jakby. Dobra, no pobijemy się z nim. Dobra, no dwa razy trzeba uciekać. Na pewno nie będą pomocne one. Nie, uciekaj. Jeju. Dobra.
No, musimy trochę uciec. Odpocznij sobie, JassGos. On już jest słaby. Zaraz go zabijemy. Wow. To już widać po nim, że jest słaby. Co ci gra nie pozwoliła mnie zabić? Patrzcie jak. Gra nie pozwala. O, on już jest sobiutki. Dobra, jedziemy z nim. Wywalaj. Broń jest uszkodzona, niedobrze. Musimy ją wymienić na kolejną. Wow, teraz się nie spodziewałem tego tak. O kurde. A to mnie teraz zaskoczył, że się tak obrócił jak Jackie Chan. Ile jeszcze mam w ciebie bić? Tak, broń jest chyba gorsza, bo widzę, że dostaję teraz po mniej expa, po 35. Ej, i jaki on jest nieśmiertelny? Wytłumaczy mi to ktoś? No nareszcie. No chociaż kasę oddaję. Brak miejsca w ekwipunku, naprawdę. W takim momencie. Co ja tu potrzebuję, żeby ten łamacz zrobić? Ej, dobra, ten niebieski jest lepszy z klucza francuskiego. A ja się zastanawiałem. Aha, dobra, to już wiem. A ten jest ten zdemontuj. Tego w razie draki weźmiemy. No i teraz będziemy więcej expa dostawać pewnie. Będziemy ich bić. Tak? Chyba tak, zobaczymy zaraz. Zresztą już z tych pojedynczych dostajemy po 20. Więc to nie jest takie, powiedzmy, plecy. Aha, wiedziałem. Ło, ciebie się tu nie spodziewałem. Dobra. Pozbieramy wszystko, pozbieramy sobie wszystko. Na spokojnie. Patrzę, że 24 w sumie minuty. Ej, ale zaczynam czuć pewnie, jeśli odnośnie tego dużego. Wiem, że już teraz jesteśmy w miarę w stanie od niego uciec. Także myślę, że możemy teraz już wrócić do normalnych odcinków. Jako będą normalne, ale to są takie bonusowe, taki typowy maraton, co zrobimy. Bo właśnie majuubiego dogonić. Sorry za syna w tle. Na pewno będzie ten, będziecie go słyszeć. Wydaje mi się, że to będzie spoko akurat, że go tak w miarę dogonimy. 25 minut odcinka. Czekajcie, a zobaczę tylko, ile mi brakuje. O kurde, 6000. Ja bym musiał jeszcze jednego, pewnie dużego tego zebrać.
Czekajcie, zobaczymy, czy tu... O, to możemy otworzyć. Pusto. Wiecie co? Nawet bym chciał, żeby teraz byli ci duzi. Co to jest? Co to jest? Teczka? Czy to jest ten że... Moka. O kurde. Na co ja tu trafiłem? Dobra, ciach jej nogę. Jeszcze wstajesz, to masz. Na tych będę wykorzystywał tę gorszą broń, a tamtą zostawię na tego dużego. A widzicie? Taki odcinek solowy mega się przyda ze względu na to, że podowiaduję się kilku rzeczy. Przepraszam za syna w tle. Ona jeszcze żyje, patrzcie, ona jeszcze myśli, że da radę mnie dogonić. Na pewno. Dużo rzeczy się umiem podowiadywać solo, tak? Że na przykład bronie niebieskie są lepsze niż zielone, więcej obrażeń mają. Dobra, odpocznij sobie, Crane. Także jest ok. Dobra, myślałem, że ta broń ich tutaj wywalaj. Musimy robić uniki, uniki widzicie, jak przed samym tym. No, zaatakuj. O właśnie. I dostajemy plus 20. Dobra. Widzicie, ile nowości się umiem dowiedzieć? Przez to, że sobie tak solo pykam. To jest mega dużo. Ja nie wiem, czy chyba około minuty trzeba poczekać, żeby właśnie dostać ten... O, poczekajcie, coś tu było. Chyba widziałem. Nie, chyba nie. O, aktywujemy pułapkę. Ja, poczekajcie. Nie wiem, co to robi ta pułapka, ale moim zdaniem nie działa. Dobra. Nie wiem dlaczego, ale chyba cię słyszałem. O, dobra, pozbieramy te rzeczy. Trochę tego tu jest, mi tak mi się wydaje. Papierosy, kasa, papierosy. Sakiewka.
Przepraszam za syna w tle, będziecie słyszeć na pewno, że jak się bawi. Dobra. I ostatecznym ciosem się nam broń popsuła. Odnawiamy ją. 28 minut odcinka, 28. Dobra, mi się wydaje, że to powoli może być już... Skończymy to. Bo w sumie jeszcze musiałbym nagrać dwa dla was odcinki, jeśli robimy sobie taki tygodniowy maraton z Dying Lighta. No ale to już myślę, że mega dogonimy Majuubiego. Widzicie, dużo jest tutaj tych i potworów, no ale to jest to, że gra nam... <laughs> Co on zrobił? No to już... Ale ja tak czasami mam, jak biegnę. Zresztą widzieliście nieraz na odcinku, że starałem się biec i się gdzieś wywaliłem w głupi sposób. Także, dobra, myślę, że tu z tego autobusu możemy zakończyć i powiem już ten, że nagrywam odcinek po odcinku, skoro chcę dla was zrobić maraton. Co ty robisz? Ty jakiś pijany? Patrzcie, on chce na nas ten wejść do tego samochodu. Chyba twierdzi, że to jest jego samochód. Będę nagrywał odcinek po odcinku, także się nie zdziwcie, że zacznę też w następnym odcinku stąd. Dobra, no tyle w sumie ode mnie. Pamiętaj, żeby zostawić suba, łapkę w górę oraz komentarz, będzie mi mega miło. No i co, słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.